Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na tym filmie. Dzisiaj chcę powiedzieć wam rezultaty podania do LSPD. Niestety nie przyjęli mnie ze względu na wiek, chociaż ostatnio jak byłem w celi, to przyjmował mnie ktoś, kto był o wiele młodszy ode mnie. Więc napiszę na pewno to na zgłoszeniach, ale na pewno będziecie oglądać teraz Sergio Marteza jako mechanika, bo zostałem przyjęty do mechanika, więc będziecie oglądać przygody ogólnie filmy, będziemy live robić. Zostałem przyjęty na mechanika, to zobaczcie, jeszcze mam nawet rangę już. Stachu, mamy Los Car Mechanik na Discordzie, nawet już jestem tutaj BestLiveRP, się umówiłem na szkolenko. Ogólnie moja postać nazywa się Sergio Martez, 20 lat ma. W sumie zobaczycie in IC, in charakter. Ale teraz gadał. Przyjęli mnie. Chciałem powiedzieć to po prostu. Dzisiaj możemy zrobić odcinek z szkolenia, więc może zobaczycie jeszcze dzisiaj po 20, albo już jutro, bo na 20 się umówiłem właśnie na szkolenie tutaj z typkiem. Więc możecie zobaczyć, jak Sergio Martez przechodzi szkolenie na mechanika, a na razie to ja mówię na bo no.